Cześć, co tam u Was? Ja dzisiaj jestem na śluzie. Taka mała śluza, jak z tyłu za mną widać. Gdzie porzucamy tutaj trochę. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie fajnie, będzie ciekawie. Niczego się nie spodziewam, jest to dla mnie nowe zupełnie miejsce. Nigdy tu nie byłem, także... Ale zobaczymy, zobaczymy. Nie jestem dzisiaj też sam. Przyjechała dzisiaj ze mną cała moja rodzinka. Żona, dzieci, pan Proś, Harry, Harry, to jest pan Proś. Tak, z tyłu cała reszta. No i nic, no zobaczymy, zobaczymy. Jestem bardzo ciekaw dzisiejszego dnia. Zobaczymy, porzucamy. Porzucamy trochę z tej strony, tutaj gdzie jest mniej spokojnie. Porzucamy też z tej strony bardziej spokojnej. Więc zobaczymy, czy coś wyciągniemy stąd. No mówię, nie, nie, nie nastawiam się na Bóg wie jakie zdobycze. Jestem tu pierwszy raz, nie mam zielonego pojęcia, jak tu, co tu będzie. Czy w ogóle coś tu jest tak naprawdę. Także good luck, have fun. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Tak to wygląda z obu stron. No nic, ja idę szykować magnes. Będzie dzisiaj ze mną moja córa łowić. Zostanie dzisiaj mniejszy magnes, no i zobaczymy. Widzimy się za chwilę. Dobra, dawaj magnes. Zarzucamy młodej, potem mój i zobaczymy. Młoda gotowa?
Tak.
Trzymaj mocno sznurek, tak? Podejdź sobie bliżej
Ja.
i ściągaj powolutku. Jak tam, Harry?
Złowił mnóstwo czegoś tego.
Potwora mamy, tak? Wodnego.
Ale też chyba się też złapała.
Pieso się boisz? Nic się nie złapało, pierwszy rzut pusty.
Harry!
Niech odpoczywa. Niech się chłodzi.
Te tam taki malutki liścik chyba.
U młodej też nic nie ma. Tam coś jest. Ale magnes się po tym ślizga. Trzeba wrzucić duży magnes tutaj. Zaraz.
Dobra.
Może, może. Może będzie, czy nie?
No dawaj, dawaj, chodź, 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 chodź tu, chodź tu. A, mam cię.
Co?
A. Holy shit, co to jest?
O, jest! Jakaś tabliczka.
To jest stara furtka. What? Landesamt für Umwelt. Brandenburg. To jest furtka stąd. Trafiliśmy młoda furtkę. Ty wyczułaś, ja wyjąłem.
Ja wyczułam, tata wyjął!
No dobra. Jak wyciągnę Laura i nic nie ma, to przenosimy się na drugą stronę. A tu jest rozjechana żaba. Harry, żyjesz? Dajesz radę, pies? Co? Piesu, dajesz radę? Dobra, jesteśmy z drugiej strony młoda i lecimy, tak? Połóż ten sznurek na ziemię, tak żebyś był niesplątany i rzucaj, tak? Tylko pamiętaj, nie szarpiemy, ciągniemy. Jak nie możesz wyciągnąć, to prosisz o pomoc, tak? No, mamy coś. Coś tu mamy. Ale blacha! Ja! Ty, to jest znak chyba jakiś.
A to jest najlepszy!
Dziękuję, synu.
Ja mała to było.
No coś tu jest. Dobrze. Czyli nie jest tak pusto, jak myślimy, myśleliśmy. Co to jest?
O, pochłaniać, co to jest?
To chyba jest drzewo. Co jest? To było drzewo, ja drzewo zahaczyłem.
Drzewo!
Było przy magnesie? Super, widzisz? Do wiaderka, tak.
Do, do wiadra?
Ale Harry będziesz śmierdział.
No.
Ej, nie zauważyłem, mamy haczyk.
Widzisz? To się Kawałek od haczyka jest jeszcze przyczepiony do
Haczyk z krętlikiem się trafił. A się zaplątała ta żyłka. Taki drobiazg. No dawaj, machaj. O, następny haczyk. Dzisiaj mamy dzień haczyków, córcia. No dobra, to tyle na dzisiaj. Niestety, no, połowy nie były najwybitniejsze, nie było najwięcej. Ale nie zawsze o to chodzi. Chodzi o dobrą zabawę i o to, żeby coś było. Tu jeszcze raz rzut oka na tą naszą bramkę, którą wyjęliśmy. Nie mała. Dość fajna. No myślałem, że pewnie jest tutaj stąd, z kraty, wyciągnięta, wyrwana, no ale musimy ją niestety zostawić, bo no nie jest nasza, jest własnością miasta. Oprócz bramki znaleźliśmy jeszcze jakąś blaszkę taką. No wygląda też, też to wygląda jak, jak jakiś znak od czegoś, ale nie wiem, jest tak zabrudzona, że nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Także miły, miły rodzinny wypad w spokoju. No i w sumie tyle, no. Podobało się, to się cieszę. No i tyle. Trzymajcie się i do następnego, hej.